Oto tekst przetłumaczony na język polski, z uwzględnieniem kontekstu i dostosowaniem do odbiorców na YouTube. Mój Boże, moja twierdzo, moja skało niezachwiana, przychodzę do Ciebie w tej chwili z sercem przepełnionym wdzięcznością i pokorą. Czuję Twoją obecność w każdym oddechu, w każdym uderzeniu mojego serca, w każdym promieniu słońca, który ogrzewa moją twarz. Twoja łaska otacza mnie jak ochronny płaszcz, strzegąc mnie od wszelkiego zła i prowadząc mnie w ciemności. Do Ciebie, Panie, wznoszę moje myśli i słowa, szukając pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie i siły, która mnie podtrzymuje w trudnościach. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoje nieskończone miłosierdzie, za Twoją bezwarunkową miłość, za Twoją wierność, która odnawia się każdego ranka. Dziękuję za błogosławieństwa, które zsyłasz na moje życie, za możliwości, które mi dajesz, za ludzi, którzy mnie otaczają i wspierają. Dziękuję za zdrowie, za pożywienie, za dach nad głową, za rodzinę, która mnie karmi i wzmacnia. Dziękuję przede wszystkim za Jezusa Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna, który oddał się za mnie na krzyżu, płacąc cenę moich grzechów i pojednując mnie z Tobą. Uznaję, Panie, że jestem ułomny i niedoskonały, że często zbaczam z Twojej drogi i pozwalam się ponieść pokusom świata. Wyznaję moje grzechy, moje słabości, moje wątpliwości i moje lęki. Żałuję wszelkiego zła, które popełniłem, każdego słowa, które wypowiedziałem, każdej myśli, którą pielęgnowałem. Proszę o Twoje przebaczenie, Ojcze, i błagam o Twoją łaskę, abyś mnie przemienił i ukształtował na Twój obraz i podobieństwo. Tęsknię, mój Boże, za głębszą i bardziej intymną relacją z Tobą. Pragnę Cię bardziej poznać, bardziej kochać, bardziej Ci służyć. Chcę czuć Twoją stałą obecność w moim życiu, słyszeć Twój głos, który mnie prowadzi, podążać Twoimi śladami z wiernością. Chcę być narzędziem w Twoich rękach, kanałem błogosławieństw dla świata, żywym świadectwem Twojej miłości. Modlę się, Panie, aby ta chwila modlitwy była balsamem dla mojej duszy, pokrzepieniem dla mojego ducha, pokarmem dla mojej wiary. Niech Twoje słowa mnie inspirują, Twoja obecność mnie pociesza, Twoja łaska mnie wzmacnia. Abym mógł wyjść z tego miejsca odnowiony i wzmocniony, gotowy stawić czoła wyzwaniom życia z odwagą i nadzieją, ufając zawsze Twojej miłości i Twojej mocy. Niech to przesłanie, którym się dzielę, odżywia wzrost duchowy, pogłębia zaufanie do boskiego przewodnictwa i oferuje głębokie ukojenie wszystkim, którzy go słuchają. Niech pokój Chrystusowy, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Amen. Panie, mój kompasie i przewodniku, moja ziemska podróż przypomina statek na wzburzonym morzu, raz skąpany w łagodnym świetle Twojej łaski, a raz wystawiony na gwałtowne fale prób. Uznaję niezliczone błogosławieństwa, które mi dajesz. Zdrowie, które pozwala mi chodzić, miłość, która ogrzewa moje serce, rodzinę, która mnie wspiera w chwilach słabości, wiarę, która popycha mnie do przodu. Jestem wdzięczny za każdy uśmiech, każdy uścisk, każdą chwilę radości, którą dzielę z tymi, których kocham. Jednak, mój Ojcze, nie mogę ignorować cieni, które wiszą nad moją ścieżką. Trudności finansowe, które mnie dręczą, troski o przyszłość, które mnie prześladują, choroby, które mnie osłabiają, konflikty międzyludzkie, które mnie smucą. Czuję się czasami zagubiony i bezradny, jak rozbitek dryfujący po oceanie niepewności. Lęk wdziera się do mojej duszy, strach paraliżuje kroki, wątpliwości przesłaniają mi wzrok. Potrzebuję desperacko Twojej interwencji, Twojego transformującego dotyku, Twojej pocieszającej obecności. Wołam o Twoje światło, aby rozproszyć ciemności, które mnie otaczają, o Twoją siłę, aby pokonać przeszkody, które wznoszą się przede mną, o Twoją mądrość, aby podejmować właściwe decyzje. Błagam o Twój pokój, aby uspokoić moje strapione serce, o Twoją nadzieję, aby rozpalić płomień wiary w moim wnętrzu, o Twoją miłość, aby mnie uleczyć z ran duszy. Panie, wiem, że nie zasługuję na Twoją dobroć, ale ufam Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Wiem, że nie jestem godzien Twojej miłości, ale wierzę w Twoją niewyczerpaną łaskę. Wiem, że nie jestem w stanie zwyciężyć sam, ale wierzę w Twoją nieograniczoną moc. Dlatego kłaniam się przed Tobą z sercem skruszonym i pokornym i proszę, prowadź mnie, chroń mnie, wzmacniaj mnie, prowadź mnie ścieżkami prawości, uwalniaj mnie od zasadzek wroga, strzeż mnie od wszelkiego zła. Napełnij mnie Twoim Duchem Świętym, abym mógł rozeznawać Twoją wolę i wypełniać ją z radością i wiernością. Przemień mnie w naczynie honoru, zdolne do wszelkiego dobrego dzieła, narzędzie Twojego pokoju i Twojej miłości na świecie. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, świadectwem Twojej mocy, pieśnią pochwalną dla Twojego imienia, abym mógł poprzez moje czyny i słowa nieść nadzieję zrozpaczonym, pocieszenie strapionym, miłość potrzebującym, abym mógł być latarnią światła w ciemności, bezpiecznym portem dla zagubionych, kanałem błogosławieństw dla wszystkich, którzy skrzyżują moją drogę. Niech tak będzie, w imię Jezusa. Mój Zbawicielu, przychodzę do Ciebie z ciężarem niepewności ciążącym na moich ramionach. Próby życia gromadzą się jak nieubłagane burze, które wystawiają na próbę solidność mojej wiary. Czuję się jak wyczerpany pielgrzym wędrujący przez jałową pustynię, spragniony oazy nadziei i pokrzepienia. Wątpliwości mnie napadają jak zdradzieckie cienie, które czają się w ciemności, próbując mnie zwieść z drogi prawdy.
Potrzebuję gorąco Twojego przewodnictwa, Twojego światła, aby rozjaśnić moje kroki, Twojej ręki, aby mnie bezpiecznie prowadzić. Błagam o Twoją mądrość, aby rozeznać Twoją wolę w wirze decyzji, które muszę podjąć. Wołam o Twoją siłę, aby oprzeć się pokusom, które mnie otaczają, aby nie ulec zniechęceniu i rozpaczy. Tęsknię za Twoim pokojem, aby uspokoić moje strapione serce, aby ukoić mój niespokojny umysł, aby znaleźć odpoczynek w Twoich ramionach. Panie, przedstawiam przed Tobą moje najpilniejsze potrzeby: uzdrowienie z moich chorób, rozwiązanie moich problemów finansowych, pojednanie z tymi, którzy mnie zranili, odnowienie moich relacji. Proszę, dotknij każdego obszaru mojego życia, który potrzebuje Twojej interwencji, abyś przemienił chaos w porządek, smutek w radość, ból w uzdrowienie. Potrzebuję bardziej niż kiedykolwiek czuć Twoją stałą obecność w moim życiu, abym mógł rozpoznać Twój głos, który mnie prowadzi, Twoją miłość, która mnie otacza, Twoją łaskę, która mnie podtrzymuje. Abym nie zapomniał, że Ty jesteś zawsze ze mną, nawet w najtrudniejszych chwilach, że Ty jesteś moją bezpieczną przystanią, moim portem schronienia, moją skałą niezachwianą. Wyobrażam sobie, Panie, jakby to było żyć w Twoim doskonałym pokoju, wolnym od lęków i trosk, które mnie dręczą. Widzę siebie idącego z Tobą za rękę, ufając w pełni Twojemu planowi dla mojego życia, wiedząc, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Pragnę gorąco osiągnąć tę rzeczywistość, ale uznaję, że potrzebuję Twojej pomocy, aby pokonać moje ograniczenia, aby zwyciężyć moje lęki, aby wzmocnić moją wiarę. Dlatego oddaję się całkowicie Tobie, mój Panie. Poddaję się Twojej miłości, Twojej woli, Twojej mocy. Użyj mnie jak chcesz, ukształtuj mnie jak potrzebujesz, przemień mnie w narzędzie Twojej chwały. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości, dowodem Twojej mocy, pieśnią pochwalną dla Twojego imienia, abym mógł poprzez moje czyny i słowa inspirować innych do szukania Twojej obecności, do ufania Twojej miłości, do podążania Twoimi śladami. Niech tak będzie na zawsze. Amen. O Duchu Święty, źródło życia i pocieszenia, przypominam sobie dzień, w którym próba zapukała do moich drzwi z niszczycielską siłą. To było tak, jakby ziemia pode mną się otworzyła, pochłaniając całe moje bezpieczeństwo i nadzieję. Zła wiadomość nadeszła jak grom z jasnego nieba, niwecząc plany, które tak starannie i z poświęceniem ułożyłem. Nagle stanąłem w obliczu kruchości życia, niepewności przyszłości i przeszywającego bólu straty. W tamtej chwili rozpaczy poczułem się zupełnie sam i opuszczony. Łzy płynęły nieustannie, lęk ściskał moją pierś, wiara chwiała się w obliczu ogromu próby. Pytałem Ciebie, mój Boże, dlaczego tyle cierpienia, dlaczego tyle bólu?
Nie rozumiałem Twoich zamiarów, nie widziałem Twojej ręki w burzy. Wtedy to, w ciemności mojej duszy, przypomniałem sobie Twoje obietnice, słowa pocieszenia i nadziei, które znalazłem w Piśmie Świętym. Przypomniałem sobie o Twojej bezwarunkowej miłości, o Twoim nieskończonym miłosierdziu, o Twojej wierności, która odnawia się każdego ranka. Przypomniałem sobie, że Ty jesteś Bogiem, który przemienia dolinę cienia śmierci w miejsce pokrzepienia, który sprawia, że wytryska woda na pustyni, który leczy rany duszy. Przytuliłem więc moją wiarę, jak rozbitek chwyta się kawałka drewna na wzburzonym oceanie. Zacząłem się gorliwie modlić, wołając o Twoją pomoc, błagając o Twoją interwencję. Wyznałem moje słabości, moje wątpliwości, moje lęki i prosiłem, abyś mnie wzmocnił, abyś mnie prowadził, abyś mnie pocieszył. Stopniowo poczułem, jak Twoja obecność objawia się w moim życiu. Niewytłumaczalny pokój ogarnął moje serce, odnowiona nadzieja rozpaliła płomień mojej wiary, nadprzyrodzona siła umożliwiła mi iść naprzód. Zdałem sobie sprawę, że nie jestem sam, że Ty jesteś ze mną, że Ty mnie kochasz, że Ty mnie podtrzymujesz. W tamtej chwili zrozumiałem, że próby nie są karą, ale okazją do wzrostu, do nauki, do wzmocnienia naszej wiary. Zrozumiałem, że Ty pozwalasz nam przechodzić przez trudności, aby nas ukształtować na Twój obraz i podobieństwo, abyśmy stali się silniejsi, bardziej odporni, bardziej zależni od Ciebie. Dziękuję Ci, Panie, za to transformujące doświadczenie. Dziękuję Ci za to, że nie opuściłeś mnie w próbie, za to, że dałeś mi siłę, aby ją pokonać, za to, że nauczyłeś mnie ufać Tobie w każdej chwili. Dziękuję Ci za to, że objawiłeś mi Twoją bezwarunkową miłość, Twoje nieskończone miłosierdzie, Twoją wierność, która odnawia się każdego ranka. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy, dowodem Twojej miłości, pieśnią pochwalną dla Twojego imienia. Amen. Panie Jezu, zagłębiając się w głębiny mojego jestestwa, w konfrontacji z bliznami, które czas i próby odcisnęły na mojej duszy, czuję pilną potrzebę wołania o Twoje uzdrowienie, Twoje przebaczenie i Twoją siłę. Walki życia, jak nieubłagane fale, czasami porywają mnie z dala od Twojej obecności, przesłaniając wizję Twojej miłości i Twojej łaski. Rany przeszłości, jak ciernie wbite w serce, wciąż powodują ból i uniemożliwiają mi całkowite oddanie się radości Twojego zbawienia. Prowadź mnie, Panie, ścieżkami prawości. Naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz, przebaczać tak, jak Ty przebaczasz, służyć tak, jak Ty służysz. Przemień mnie w naczynie honoru, zdolne do wszelkiego dobrego dzieła, narzędzie Twojego pokoju i Twojej miłości na świecie. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, świadectwem Twojej mocy, pieśnią pochwalną dla Twojego imienia. Te słowa, Panie, są balsamem dla mojej duszy, pokrzepieniem dla mojego ducha, kotwicą dla mojej wiary. Przypominają mi, że Ty jesteś moim wiernym pasterzem, który nigdy mnie nie opuści, który zawsze będzie ze mną, prowadząc mnie, chroniąc mnie, wspierając mnie. Abym mógł żyć w Twojej miłości, kroczyć w Twoim świetle, służyć Tobie z radością i wiernością, aż do dnia, w którym spotkam się z Tobą w wiecznej chwale. Amen. Ukochany Ojcze, wchodząc do sanktuarium mojego serca, zdaję sobie sprawę, że wciąż istnieją ciemne obszary, niezbadane zakątki, w których wiszą wątpliwości, lęki i pytania. Niepewność, jak cień, który nie chce zniknąć, czasami uniemożliwia mi pełne przyjęcie Twojego planu dla mojego życia, całkowite zaufanie Twojej miłości i Twojej mocy. Niepokój, jak nieustanny wir, okrada mnie spokoju i uniemożliwia mi cieszenie się teraźniejszością, przeżywanie każdej chwili w Twojej obecności. Niech Twoja łaska uzdolni mnie do wypełnienia tego zobowiązania. Niech Twój Duch Święty prowadzi mnie we wszystkich moich krokach. Niech Twoja miłość otacza mnie w każdej chwili. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy, dowodem Twojej miłości, pieśnią pochwalną dla Twojego imienia. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mojego serca i mojego umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech Twoje światło jaśnieje w moim życiu, oświetlając moją drogę i prowadząc mnie do Twojej wiecznej obecności. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy mi w każdej chwili, chroniąc mnie przed wszelkim złem i dając mi zwycięstwo we wszystkich bitwach. W imię Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen. Niech wieczna miłość, nieskończone miłosierdzie i niezachwiane przewodnictwo Boga, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego będą zawsze z nami, prowadząc nas, chroniąc i błogosławiąc na każdym kroku naszej podróży. Amen. Panie, w tej chwili intymnej komunii wznoszę mojego ducha do Ciebie, uznając Twoją suwerenność nad każdym aspektem mojego istnienia. Próby, którym stawiam czoła każdego dnia, bitwy, które toczą się w moim wnętrzu, służą jako stałe przypomnienie mojej zależności od Ciebie, od Twojej siły, która mnie podtrzymuje, od Twojej łaski, która mnie odnawia. Psalm 35 rozbrzmiewa w moim sercu, powtarzając obietnicę, że Ty walczysz za mnie, że nie jestem sam w przeciwnościach. Wiara, ten płomień, który płonie w mojej piersi, jest ciągłą walką ze strachem, grzechem i próbami, które próbują mnie zwieść z Twojej drogi.
Przywdzianie duchowej zbroi, nieustanna modlitwa, zaufanie Twojej ochronie to instrumenty, które uzdalniają mnie do zwyciężania w bitwach, które się pojawiają. W Chrystusie znajduję schronienie, siłę i pewność zwycięstwa nad wszelkimi przeciwnościami. Potwierdzam moją wiarę w Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, moją bezpieczną przystań, mój port schronienia, moją skałę niezachwianą. W Chrystusie znajduję siłę, by zwyciężyć pokusy, nadzieję, by pokonać wyzwania, miłość, by przebaczyć tym, którzy mnie zranili. W Chrystusie mam pewność zwycięstwa nad wszelkimi przeciwnościami, obietnicę życia wiecznego, radość Twojej stałej obecności w moim życiu. Niech tak będzie, na zawsze. Amen. Teraz zrób coś specjalnego. Podziel się tą modlitwą z przynajmniej jedną osobą, która potrzebuje nadziei i pomocy. Możesz nie wiedzieć, z czym ta osoba się zmaga, ale Bóg wie i może użyć Ciebie jako narzędzia błogosławieństwa. Zostaw tutaj w komentarzach swoją prośbę o modlitwę. Nie ma znaczenia, jak duże jest wyzwanie, z którym się mierzysz, razem w modlitwie możemy wołać do Boga, który czyni niemożliwe. To jest przestrzeń wiary i wspólnoty i chcemy, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Modlitwa jest potężną bronią i kiedy się jednoczymy, niebo porusza się na naszą korzyść. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, skorzystaj z okazji już teraz. Nie przegap okazji, aby codziennie otrzymywać wiadomości, które wzmocnią Twoją duchową podróż i odnowią Twoją wiarę. Włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnych treści i bądź zawsze połączony ze Słowem Bożym. Tutaj jesteśmy razem, jak jedna wielka rodzina w Chrystusie, wzrastając w łasce i miłości.